Życie po Twojej stronie to podcast dla tych, którzy mają dość udawania i bycia miłymi kosztem siebie. To podróż przez grzeczne schematy i zepchnięte emocje. Mówi Maggie. Tu odzyskasz swój prawdziwy głos, granice i własne zasady. Tu oddychamy pełną piersią. Zatem głęboki wdech i zaczynamy. Nie każde pokolenie jest takie samo. I dziś chcę mówić o moim pokoleniu, pokoleniu X i takim bardzo konkretnym, wymiernym problemie, z jakim to pokolenie nie bardzo umie sobie poradzić. Bo my, pokolenie dzieci z kluczem na szyi, potrafimy przeżyć wszystko. My jesteśmy twardzi, odporni, nie do zarąbania. Umiemy radzić sobie bez instrukcji, bez pomocy, żyć w chaosie. Potrafimy zacisnąć zęby i przejść dalej, nawet kiedy wszystko boli. Dostajemy w tyłek wiele razy, podnosimy się z popiołów, nie wiadomo, który to już raz. Ale jest jedna rzecz, która jest dla nas naprawdę trudna, chociaż dla innych pokoleń wydaje się super prosta. I to jest radość. Ten odcinek jest dla Ciebie, jeśli masz w sobie tę dziwną mieszankę, pragnienie radości i jednoczesny strach, że jak tylko ją poczujesz, to życie da Ci w łeb. Bo radość paradoksalnie przeraża nas bardziej niż trudne emocje. I dziś porozmawiamy o tym, dlaczego właśnie nasze pokolenie tak dobrze rozumie zdanie nie ciesz się za bardzo. Dlaczego tak trudno jest nam właśnie cieszyć się bez lęku, że zaraz coś wybuchnie. I chcę też pokazać Ci coś bardzo ważnego, mianowicie to, że takiej czystej, nieskrępowanej radości można się nauczyć. I dziś dowiesz się, jak zrobić to tak, żeby naprawdę poczuć, że życie jest po Twojej stronie. I chcę zacząć od ym, takiej metafory, od historii, którą chcę Wam pokazać, jak działa radość, bo kilka dni temu wydarzyło się dokładnie to, co jest taką czystą radością, czystą kulką radości. Mianowicie przyszła do mnie wiewiórka, ale nie do karmnika, jak zwykle, tylko prościutko na parapet mojego kuchennego okna. Ja byłam w kuchni, ona była na parapecie tak zale- zaledwie pół metra ode mnie. Patrzyła na mnie spokojnie.
I było tak, jakby świat się na sekundę zatrzymał. I ja oczywiście poczułam najpierw zdziwienie, potem taką dziecięcą, czystą radość, nawet zachwyt, taki króciutki błysk, który rozlewa się ciepłem w całym ciele, a później mój instagramowy odruch, że no muszę to zatrzymać, muszę zrobić zdjęcie, muszę to uchwycić. I odeszłam kawałek, sięgnęłam po telefon, żeby właśnie zrobić jej zdjęcie, no i tym ruchem ją spłoszyłam. Szast, prast, pomachała rudym ogonkiem i już jej nie było. I wtedy zdałam sobie sprawę z tego, dotarło do mnie, że właśnie radość działa dokładnie tak samo. Ona przychodzi cichutko, siada bliziutko, macha sobie nóżkami, ale kiedy robimy jeden gwałtowny ruch, kiedy tylko próbujemy ją zatrzymać, kiedy próbujemy ją jakoś kontrolować, kiedy chcemy, żeby trwała i trwała, to ona właśnie wtedy znika. Bo radość nie jest czymś, co się da złapać. Powiedziałabym filozoficznie, że radość to jest coś, co można przyjąć. I tutaj prawda jest taka, że my, właśnie te dzieci z pokolenia biegającego z kluczem na szyi, panicznie boimy się radości. Nie boimy się smutku, nie boimy się lęku, nawet nie boimy się wstydu, bo te trudne emocje, one są nam po prostu znane, one są niewygodne, są bolesne, są wykańczające, ale jakoś tam są oswojone. I paradoks polega na tym, że często wolimy, przedkładamy właśnie przeżycie tych trudnych, bo tak mniej więcej wiemy, czego się po nich spodziewać. A radość, radość nas przeraża. Ta taka prawdziwa, czysta, nieskrępowana. Dlaczego? Bo właśnie w ciele siedzi taki stary program, że jeśli jest dobrze, to długo to nie potrwa. Myśmy dorastali, słysząc bez przerwy od naszych rodziców, może od dziadków, ty się nie ciesz tak za bardzo, nie zapeszaj, co się polepszy, to się popieprzy. I jakby wchłanialiśmy, nasiąkaliśmy jak gąbka takimi stwierdzeniami. I więc nic dziwnego, że dziś, kiedy w naszym życiu pojawia się coś dobrego, zamiast się tym nacieszyć, włączamy katastroficzne myślenie, automatycznie szykujemy się na strzał prosto w splot słoneczny. I właściwie na takich wysokich rejestrach wolimy nawet już nie odczuwać radości, niż odczuwać to, co potem się ma wydarzyć. I uzbrajamy się w takie warstwy, które mają nas oddzielać od tej najbardziej wrażliwej części nas. Zobacz, jak to działa w codziennym życiu.
Wyobraź sobie na przykład twoje dorosłe dziecko, które akurat cię odwiedziło i odwraca się w drzwiach i mówi: dzięki mamo, fajnie, że zawsze mogę do ciebie przyjść. A ty się uśmiechasz, mówisz coś lepkie, lekkiego, tak paplasz sobie, no pewnie, przecież, przecież jestem twoją mamą. Ale w środku coś w tobie pęka. Ciepło zalewa cię falą tak ogromną, że myślisz, że sobie z tym nie poradzisz, że nawet odruchowo odwracasz głowę, bo myślisz, że gdybyś została w tym uczuciu sekundę dłużej, rozpadłabyś się ze wzruszenia. To wzruszenie nas zalewa. Z tym sobie nie radzimy. Albo w pracy ktoś dziękuje ci za projekt, mówi do ciebie albo pisze, że ta współpraca była niesamowita, że dzięki tobie zaczął patrzeć na pewne rzeczy inaczej, że coś w jego życiu się zmieniło. A ty machasz ręką i mówisz, a nie przesadzaj, po prostu zrobiłam co trzeba. Ale w środku czujesz taką wdzięczność, zachwyt, akceptację. Tylko że ta fala ciepła, ona przychodzi tak nagle i tak jesteś nieprzyzwyczajona do tego, że odruchowo ją tłumisz, żeby się nie rozpłakać przy ludziach. I wiesz, ostatnio y, słuchałam y, rozmowy, takiego wywiadu y, Steve'a Bartletta z, z Brené Brown. To były C E O, C E O Diaries. I poczułam, że ona mówi dokładnie o tym. Brené y, między innymi właśnie wspominała o tym, że radość i miłość to są dwie takie najbardziej tkliwe wrażliwości w nas. Szczególnie one są takie napięte w ludziach, którzy mają wiele trudnych przejść za sobą. I podkreślała to, że właśnie ludzie po przejściach wolą częściej żyć w kontrolowanym rozczarowaniu, jak ona to nazwała, niż zaryzykować zachwyt i potem znowu się zawieść. I właśnie jak to usłyszałam, to wszystko się we mnie złożyło w jedną całość, bo to jest dokładnie ten mechanizm, który widzę u nas, w naszym pokoleniu. My tak bardzo boimy się stracić coś dobrego, że często w ogóle nie pozwalamy sobie tego poczuć. Na zasadzie, że lepiej nie cieszyć się wcale, niż później cierpieć, jakby to się skończyło, albo jakby nastąpiło coś, co jakby przykryje tą radość. I przez to, że próbujemy uniknąć tego bólu, odcinamy się też właśnie od radości. I ja wiem, że to nie jest tylko nasze. To są takie stare, zmurszałe schematy powtarzane przez naszych rodziców i im powtarzane przez ich rodziców, którzy Naprawdę w dużej mierze są ludźmi po przejściach. Ludźmi, którzy musieli trzymać emocje w ryzach, żeby przetrwać. I dla nich właśnie taka cicha ostrożność była dużo bezpieczniejsza niż entuzjazm. My po prostu, chcę powiedzieć, że odziedziczyliśmy to napięcie, ale teraz uczymy się je rozluźniać. I wiesz, radość to nie jest tylko emocja. To jest też bardzo czysta potrzeba. To jest coś, czego potrzebuje nasz mózg. Coś, czego potrzebuje nasze ciało. Radość jest bardzo, bardzo silnym sygnałem biochemicznym, który mówi, tu jest bezpiecznie. Zatem, kiedy pojawia się choćby maleńki moment lekkości, mózg zaczyna wydzielać naturalne neurohormony, których nie da się zastąpić sztucznym pobudzeniem, takim, wiesz, jak cukier, jak alkohol, jak zakupy, jak scrollowanie social mediów, czy jakiś, nie wiem, maraton serialowy na Netflixie. Jest taki mechanizm, że na przykład nasz mózg wtedy, kiedy słyszy świergot ptaków, natychmiast czuje się bezpiecznie, bo wydzielają się właśnie te neurohormony, o których króciusieńko chcę powiedzieć. Wydziela się dopamina. Ona daje nam energię i chęć do działania. Wydziela się serotonina, która koi niepokój, stabilizuje nastrój. Wydziela się oksytocyna, to jest ta, ta od czułości, od więzi, która mówi: nie jesteś sama. Nawet jeśli żyjesz w samotności z wyboru, czy nie. Wydzielają się też endorfiny, które łagodzą ból i wspierają odporność. I to nie są jakieś abstrakcyjne procesy. To jest chemia życia. Chemia, której potrzebujemy do naszego well-beingu, dla dobrostanu, do budowania naszego spokoju, do budowania harmonii, równowagi. Dlatego radość, właśnie odczuwana radość nie jest luksusem. To jest nasza biologiczna potrzeba, ale musimy pamiętać, że radość jest cichutka, jest delikatna, jak właśnie jak ta wiewiórka, <laughs> czy jak lekki uśmiech. A nas uczono, żeby nie ekscytować się za bardzo, bo głośna ekscytacja jest niepoważna, tak? Bo to jest coś dziecinnego, bo to lekkomyślne, bo, bo to jest prędzej czy później coś, co się skończy. I często też właśnie dzieci z kluczem na szyi to są te dzieci, które zostawały same w domu, bo rodzice jak wracali z pracy, byli bardzo podminowani. Szczególnie nasze matki, które nie dostawały zbyt wiele wsparcia i wiele rzeczy zostawało na ich głowach, one miały w sobie taki, taką złość, czasem wściekłość. Więc ta nasza radość pozostawała w bardzo dużej, w bardzo dużym konflikcie z ich złością. Więc próbowaliśmy się jako dzieci właśnie nie, nie epatować radością, nie skakać, nie cieszyć się, nie machać rękami, <laughs> jakoś nie wyrażać tej radości w taki bardzo intensywny sposób, bo to wkurzało nasze matki jeszcze bardziej. Więc to była strategia przeżycia w rodzinie i dzisiaj jest tak, że to nam zostało. Cieszymy się półgłosem, cieszymy się na pół gwizdka, jeśli w ogóle się cieszymy. I nie pozwalamy tej radości tak naprawdę nas wypełnić po, po szczyty płuc. I ostatnio y, pracowałam z klientką y, właśnie w tym obszarze. Ona jest trochę młodsza ode mnie, ale też miała wkurzoną matkę. I ona zapytała, czy, czy to jest tak, że, że my się rodzimy z jakimś poziomem radości, czy to jest no, taki zwykły skill, którego się można nauczyć. No i dobra wiadomość jest taka, że, że to jest umiejętność. Także można się tego nauczyć. No i pytanie jak? Jak pozwolić sobie czuć radość, skoro ciało przez lata uznawało ją za zagrożenie? A z kolei odczuwana radość w pełni właśnie wpływa pozytywnie bardzo na nasze ciało, bo wydziela te wszystkie hormony szczęścia, radości, przynależności i, i buduje taki fundament dobrostanu człowieka. I chcę Wam powiedzieć, że uczenie się na nowo radości, sama przez to przeszłam, wychodząc zarówno z wypalenia, jak i z zamrożenia emocji, odczuwania emocji, nie pozwalania sobie na odczucie emocji, to nie jest łatwy proces. I to nie jest szybki proces, chociaż nie jest skomplikowany. Więc to, co mogę powiedzieć, to trzeba dać sobie bardzo dużo cierpliwości, bardzo dużo czasu. Oczywiście tempo dla każdego będzie, będzie inne, ale po pierwsze, nie szukajcie nowej siebie.
Tu nic nie trzeba naprawiać. Nie próbuj stawać się kimś innym, bo my tutaj my nie tworzymy niczego od zera, natomiast to, co robimy, to odkrywamy warstwy i to są takie cieniutkie, delikatne, ale ich jest dużo warstw. To jest tak jakby, jakby coś było wielokrotnie okręcone folią spożywczą. Wiele, wiele, wiele razy. Więc ten proces to jest właśnie odwijanie tej folii z ciekawością, krok po kroku, z takim instynktem obserwatora. I pierwsze, co warto zauważyć, bo będziecie wkurzone, że to nie dzieje się tak szybko, jak byście chciały, że jakie warstwy do jasnej cholery, przecież <laughs> ja jestem sobą, wszyscy mówią bądź sobą, bądź sobą i że tu nie ma nic do naprawiania, ale to, że to naprawdę jest tak, jak w Shreku było powiedziane, że ogry mają warstwy i my też, pokolenie z dzieci z kluczem na szyi, też mamy warstwy, choć nie jesteśmy ogrami. Więc pierwsze co, to daj sobie czas i zauważ, jakich mechanizmów używasz, żeby właśnie bronić się przed radością. Jak, yy, jak ją odsuwasz, jak zagłuszasz, jak, jak się przed nią chowasz. I to będzie naprawdę piękny krok. Ym, tych kroków będzie dużo i one będą malutkie. I początkowo, tak jak mówię, nie będą piękne, ale jak zauważysz, jak ty to robisz, to naprawdę to będzie taka esencja samej prawdy o tobie i o tym, jak uczyłaś się przetrwania. I to, je, to będzie właśnie ten moment, kiedy zaczynasz właśnie rozplątywać te stare wzorce i to wszystko, co odziedziczyłaś po swoich przodkach. I pamiętaj, nie rób tego na siłę. Niczego nie rób zresztą na siłę. Nie musisz, jak mówiłam, nie musisz się zmieniać, nie musisz skakać nagle z entuzjazmem, machać rękami i nie wiem, śmiać się na pokaz, bo radość to nie jest żaden performance, tylko to są takie mikro momenty, które zaczynają się w środku, mimo że bodziec do tego jest na zewnątrz. Ale wszystko, co potrzebujesz, to dać radości przestrzeń. Nie odganiać, nie analizować, nie próbować jej zatrzymywać. Po prostu pozwolić, żeby chwilę pobyła. Jak z tą wiewiórką. Ja powinnam była po prostu się nie ruszać, oddychać spokojnie i uśmiechnąć się i powiedzieć do wszechświata: O Boże, jak pięknie. Super. Dziękuję. Poproszę o więcej takich momentów. I kiedy pojawi się coś takiego dobrego, to może być wiewiórka, to może być ciepłe spojrzenie, to może być jakiś wyraz troski, czy jakiś wyraz zainteresowania od innych osób, czy nawet taki moment, kiedy leżysz na słońcu, na leżaku, załóżmy w październikowe popołudnie i myślisz sobie, o fajnie, to jest taki moment dla mnie, ale na pewno za chwilę ktoś mi to przerwie. <laughs> Zaraz się to skończy. To zanim, czy nawet to, no już pomyślałaś, poleciało, tak? Ale zrób jeden świadomy wdech i jeden świadomy wydech. Wypuść to powietrze powoli. Nie, pff, tylko naprawdę możesz nawet właśnie otworzyć usta i wydać z siebie jakiś dźwięk, taki, jaki wychodzi z ciebie naturalnie. Niektórzy będą wypuszczali ten dźwięk, raczej to będzie mm, takie mruczące coś, kiedy usta są złączone. Yy, Dla innych to będzie raczej a lub o. Ale powiedz sobie właśnie w myślach, to jest dobre, ja mogę to poczuć. Poczuj to, to ciepło w klatce, tę tę falę, która rozlewa się w brzuchu i po prostu spróbuj w głowie zatrzymać ten moment, choćby to miały być dwa oddechy na początku. I podziękuj, powiedz, ale fajnie, dzięki. Podziękuj wszechświatowi, życiu, Bogu, w cokolwiek wierzysz, cokolwiek jest dla ciebie tą wyższą siłą, która ci pomaga. Proszę o więcej, to mi się podoba. I z czasem stanie się tak, że zaczniesz przyjmować radość w takich malutkich dawkach, żeby się nią nie zachłysnąć. Obserwuj, po prostu obserwuj świadomie świat wokół siebie i zobaczysz, że zaczynasz dostrzegać piękno takich mikro momentów. To może być motyl o niesamowitych skrzydłach. To mogą być jakieś dziwnie ułożone źdźbła trawy na Twoim trawniku. Ja na przykład zauważyłam, że mój trawnik po skoszeniu jest idealnie równy, ale kilka dni później niektóre źdźbła rosną jakby szybciej. No i to jest fajne.
Yy, może zauważysz yy, jakieś niesamowite, piękne chmury w drodze do pracy albo z pracy. Yy, znam parę osób, które kolekcjonują chmury, robią im zdjęcia. Wciągnij, zauważ, jaki jest zapach powietrza yy, tego, które wciągasz do płuc. I rzeczywiście pomyśl sobie, że to jest Twoja droga do radości. Ona jest tylko Twoja, nikt inny nie przeżywa jej w ten sam sposób. I to jest właśnie trening radości. Pamiętaj, że każdy taki mikromoment ciało zapamięta jako chwilę bezpieczeństwa. I każda taka chwila, taki mikromoment to jest milimetr, może procent, który buduje nowe połączenia w Twoim systemie neurologicznym. To są właśnie te nowe synapsy, które się pojawiają. I właśnie tak uczymy się radości. Kawałek po kawałku, z czułością, nie przez wysiłek czy przez nagrodę, tylko przez taką zwyczajną zgodę, przez pozwolenie sobie na odczuwanie absolutnie wszystkiego i radości też, bo możesz, bo ona jest, bo jest dla ciebie, więc przyjmij ją. I pamiętaj, że radość to nie jest nagroda za przetrwanie. Radość przychodzi tam, gdzie czujesz się bezpiecznie. I im bardziej czujesz się bezpiecznie, tym więcej tych momentów radości ym, będzie się pojawiało w Twoim życiu, a im więcej momentów y, radości, tym bardziej bezpiecznie będziesz się czuła, tym więcej wdzięczności się poczu- y, odczujesz. I, y, i to jest właśnie taka spirala, która się samo nakręca, że im więcej pozwalasz sobie zauważać rzeczy pięknych, rzeczy, które właśnie powodują ten delikatny uśmiech wewnątrz albo na zewnątrz, to dostajesz tego więcej, więcej okazji do tego pojawia się w Twojej przestrzeni. I dlatego chcę dziś zaproponować Ci coś super, super prostego. Jeśli chcesz poczuć jeszcze więcej spokoju i ciepła w swoim ciele, to sięgnij po moją medytację Cisza w sercu. To jest takie malutkie narzędzie do właśnie mikroregulacji emocji. Ona jest króciutka, także w sam raz taka, od której możesz zacząć. To jest prowadzona medytacja, także jeśli chcesz nauczyć się wracać do siebie krok po kroku, pobierz ją na telefon, słuchaj w słuchawkach, jeśli jesteś wrażliwą osobą.
I link do tej mm, darmowej medytacji znajdziesz w opisie tego odcinka, także usiądź sobie z nią dziś wieczorem albo jutro rano przy jakiejś kawce i możesz wracać do niej zawsze, kiedy tylko potrzebujesz. I to będzie taki mały prezent spokoju, który zrobisz sobie sama dla siebie. Dziękuję Ci, że słuchasz. Dziękuję, że jesteś. I dla mnie to jest ogromny przywilej móc Ci towarzyszyć w Twojej drodze. Także daj znać w komentarzach, który fragment dzisiejszego odcinka najbardziej Ci pomógł, bo każdy z nas jest inny i każda idzie swoją drogą, ale wszechświat wrzuca nas na moment w jedną przestrzeń, żebyśmy mogły pomagać sobie wracać do domu. Żegnam się dzisiaj i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!